Hej, witajcie. Z góry przepraszam Was za mój głos zachrypnięty. No ale ostatnio to chyba najbardziej kochają mnie wirusy. Tym razem przytuliła mnie grypa. Ale nie daje się im jak najbardziej. I na przekór wzięłam się za wyciąganie przydasi bożonarodzeniowych. Chyba już czas. A w związku z tym znalazłam kilka papierów, które mi pozostały z kolekcji o takiej świąteczne życzenia. To są papiery przez okienko. No i teraz jeszcze po tej pracy, której wykonałam, zostało mi ich tyle. Także jakaś tam może jedna karteczka, może jakiś ateciak z tego powstanie. No i chcę Wam zaprezentować ukończoną właśnie tą pracę, chwaląc się tym, że się nie poddaję. W międzyczasie przygotowywałam sobie po prostu bazy. Tak Wam wiele razy mówiłam, przygotowuję sobie bazy same albumowe, jak widzicie, różne. No i no nie bardzo, powiedzmy, <laughs> może bożonarodzeniowe, ale kiedy znalazłam kilka tych papierków, one mi się podobają bardzo kolorystycznie. Tak też wzięłam się i mówię, coś muszę z tego zrobić w końcu, wykorzystać. I powiem Wam, nie całkiem przemyślałam sytuację, ale stwierdziłam, no troszkę tych kartek jest, może album jakiś będzie. I powstał, jak widzicie, album. I to wcale nie ten mini, który tak lubię wykonywać, a ten troszkę w większej wersji dla niektórych mini, dla mnie po prostu album. Tym razem poprzeczny o rozmiarach kart 15 na 21, tak? I jak widzicie, na okładce jest papier jeden z tym wieńcem, troszkę elementów do wycięcia podoklejanych, napis, odrobina srebrzeń. A to dlatego, że na obicie okładki tym razem wykonałam również resztkę znalezioną takiej okleiny srebrnej. O ile dobrze pamiętam, to chyba była kupowana w Akcjonie jakiś czas temu.
No więc bardzo mi się pod tą kolorystykę taką mroźną, zimową tych papierów właśnie w szarościach skomponowała. Z tyłu wygląda tak. Album ma 6 kart, bindowane z tak dekiem, jak to u mnie bywa. I wewnątrz prezentuje się w ten sposób. Na stronie okładkowej jest jedna duża taka mata, ta portretowa, tak? Z napisem to był piękny dzień. Takie malutkie narożniki, ale to wcale nie znaczy, że musi być tu duże zdjęcie portretowe, ponieważ jak najbardziej możemy sobie tutaj wkomponować mniejsze zdjęcia. Nie przygotowałam się, bo dosyć szybko. O, właśnie dwa rozmiarów 9 na 13, tak? Tak, jak nam się będzie to podobało. Następna strona jest przykryta kalką. Też właśnie w kolorze tego różu, który dominuje w kolekcji. Kompozycja z wycinanki, tutaj też ta folia wykorzystana. I tutaj mamy kolejną kaleczkę wykorzystaną na kieszeń boczną tutaj, aby wsunąć sobie zdjęcia, a wieniec wykorzystać na przykład w inny sposób, jedynie jakiś fajny napis tutaj dodać. <clears throat> Kolejna strona to taka kieszeń dosyć duża, również z kalki. Za nią wsunęłam dwie maty, jedną poziomą, jedną pionową. Widzicie, matę też lekko posrebrzyłam, tak aby to wszystko w miarę się fajnie, spójnie tutaj komponowało. Tu pod matę już wklejoną wsunęłam tak z resztek wykonany. Tutaj napis też jeszcze jest tak, że można coś wsunąć.
O, bo jak najbardziej zdjęcie też tutaj się mieści. Mamy oczywiście kieszonki u góry. Maty wszystkie wyglądają w ten sam sposób, czyli są po prostu na rogach posrebrzone. Można je wykorzystać w różny sposób. Zdjęcie, opisy, mniejsze zdjęcia, kolaże, według uznania. <coughs> Przepraszam. Kolejna strona. No tutaj właśnie wyciągnę matę. To jest łączenie takie właśnie resztek papierowych. Tu mamy dużą kieszeń, głęboką. Tutaj jest kolejna, za którą jest kolejna mata. I tak z resztek. Tutaj na tej kieszonce jest taka miniaturkowa mata wklejona na zdjęcie portfelowe na przykład. Tak. Kolejna strona również jest przykryta kalką w kolorze różu z taką kompozycją lekko posrebrzoną. I tu mamy wklejone dwie maty na zdjęcia, tak. A chyba może jeszcze będzie potrzebna. Kolejna strona prosta z napisem, wklejoną matą, za matą wsunięty. Tak. Tutaj z kolei mamy taką stronę prezentową, powiedzmy. Zamykanie skalki na magnesy, otwierane tak i tak. I tutaj taki mini wodospadzik, lekko posrebrzony. I tutaj miejsce na zdjęcie. Następna strona to ponownie karta wklejona mata na zdjęcie, za nią wsunięty tak.
Natomiast na następnej mamy dwie kieszenie dolne. Jedną taką wyciętą z grafiki i drugą głębszą, za którą się znajdują maty. Tu w tej dolnej wykonałem taką kopertę z kalki, która jest wsunięta. No, taka niby książeczka, gdzie oczywiście można jakieś miniaturkowe zdjęcia portfelowe wkleić albo wykorzystać na zapiski, a do kopertki jeszcze oprócz tego wsunąć jakąś pamiątkę. Tak. Kolejna strona jest z kartami harmonijkowymi na zdjęcia. Tak, w ten sposób i w ten sposób. Tutaj zawiązana, również lekko posrebrzona. No i tam, jak widzieliście, pod książeczką można jak najbardziej zdjęcia również zmieścić. Ok. Kolejna strona. Ponownie mamy przekładkę kalkową, na której jak najbardziej również możemy wklejać sobie zdjęcia. Nie ma nic przeciwko temu. O, zobaczcie, mieszczą się i będą pięknie na pewno wyglądały. Także maty będą dołożone w tych kieszonkach wszystkich dodatkowych. Tu jest klapeczka, jak widzicie, gładka, przyozdobiona jedynie taką małą choineczką i lekko posrebrzona. Tak, aby zdjęcia wkleić z jednej, z drugiej strony. Jest po prostu też napis tylko dodany. Tutaj na tej stronie pod klapeczką z małej kolekcji, z karty z małej kolekcji zrobiłam taką głęboką kieszeń, właśnie za którą jest wsunięta mata, jest wsunięty tak, jest napis.
Ponieważ no tutaj z 9 na 13 zdjęcie to troszkę by przesłaniało grafikę, więc jakieś docięte, mniejsze bardziej. Bynajmniej ja myślę, że będzie mniejsze takie docięte zdjęcie. Ale to już według uznania. Dobra, to uzupełnię sobie. No i ostatnie strony. To ponownie mamy kartę z małej kolekcji, wklejoną w formie bellibendu, za którą znajdują się maty, tak? O, tak. I tak. O, zobaczcie, bardzo fajnie to moim zdaniem się komponuje. Napis na wianuszku. Natomiast ostatnia strona okładkowa to ponownie mamy kieszenie boczne. Jedną tutaj taką bardzo głęboką kieszeń mamy, ale tutaj, jak widzicie, już naprawdę z resztek kombinowana strona, więc przeozdobiłam w ten sposób, że zrobiłam tu jeszcze taką malutką kieszoneczkę na tak, taki większy, na którym docięte zdjęcie również wejdzie. Tu koronka bawełniana, a tutaj za tą kieszenią, która jest wykonana z kalki, przyozdobiona srebrzeniami, znajduje się mata na zdjęcie. Ups, spadła. A moja śmieszna. Nie wiem, czy przydatna, ale zostały mi takie kawałeczki, kaleczki. Zrobiłam taką mini, mini książeczkę. Może do czegoś się przyda. Dobrze. I tak właśnie prezentuje się mój album resztkowy, srebrzysty, świąteczny. Co jeszcze? No, widzicie, bindowanie wzmocnione płócienkiem bawełnianym, tym razem nie lnianym. I tak się prezentuje ten albumik. Ciekawi mnie, jakie wasze wrażenia w odbiorze takiej pracy są. Czy lubicie wykonywać takie prace z resztek, kombinować? No nie powiem, pewnie znalazłabym gdzieś jakieś podobne akcjonowe, bo bardzo kojarzę na przykład no, kropeczki te na szarym to naprawdę na wielu papierach się znajdują, ale te takie tutaj bąbelkowo-śnieżynkowe, szare znalazłyby się na innych papierach, ale Miałam tyle tych papierów świąteczne życzenia i tak je wykorzystałam. Jak powiedziałam, z tych resztek jeszcze jakąś karteczkę wykonam. No tu zostały mi dwie, ale sporo tych elementów do wycięcia. Dziękuję Wam za uwagę. Pozdrawiam, życzę twórczych wieczorów bezwirusowych jakichkolwiek i do kolejnego filmu.